Witam, Andrzej Pasieka pod gruszą, dwudziestego trzeciego sierpień. No, przyjechałem zobaczyć parę metrów dalej. No, tam te jasne pole to jest gryka niedaleko mnie. Tu na wprost, między tymi drzewami, jednymi po lewej i po prawej, jest pasieka. No i dopiero tam te pole jest całe gryki. Ciągnie się aż do tego lasku. I teraz tak, tutaj przyjechałem, bo zauważyłem stamtąd, że jest też poplon jakiś posiany. Także pszczółki mają gdzie latać. Słychać szum. Wszystko tutaj lata. Jest jakaś pszczółka jedna. Tam druga jest. Bardzo oblatywane. A w tej wiosce tutaj jest jeden pszczelarz. Z siedem uli tam chyba widziałem teraz. Tak. Wieża ciśnień. I za tą wieżą ciśnień jest no mój dom parę metrów. Także tu jest, nie wiem, około trzech, trzech, czterech kilometrów stąd aż. Także trudno powiedzieć, czy tu dolatują te pszczoły, czy nie. Pięknie. Jeszcze słoneczniki nie puściły. A zaraz podjedziemy na pasiekę i zobaczymy, jak tam wygląda. No to wszystko jasne, to jest gryka. Sama gryka, tu jest ten poplon. Dobra, lecimy jeszcze na pasiekę. Zajrzymy, co tam. Tu jesteśmy przy nawłoci. Ale powiem wam, muchy jakieś. Inne robactwo. Jakaś jedna pszczółka była. O, jakieś też. Ale pszczoły. Jedną widziałem pszczołę. Może popyłek. Tak to reszta wszystko. Muchy i inne owady. Hmm. Czy nektaruje? Czy pyli znaczy się? No, nie za bardzo widać, żeby coś się sypało. Może nie ta pora, godzina koło dwunastej w południe. No i tam jest tej nawłoci więcej, jak mówię, po brzegach. Jedziemy pod ul zobaczyć. Opowiem coś o tej matce, którą wymieniałem w agresywnej rodzinie. Co tam się przydarzyło, opowiem. No i jesteśmy już na pasiece. Wracają z pyłkiem żółtym. Pasieka pięknie lata.
Szum niesamowity. No i teraz coś o tym ulu powiem. Była wymieniana matka w agresywnej rodzinie i matkę przyjęły. Wszystko ok. W pociągu jeszcze trochę mateczników pościnałem. I przedwczoraj zaglądam. Okazuje się, to jest ta rodzina, że matka jest, czerwi ładnie, a one dalej ciągną mateczniki. Ściąłem te mateczniki i będziemy dalej starać się, żeby je wyciszyć. Jest tyle pszczoły, moim zdaniem. O, o, dostałem żądła pod... Aj, ta rodzina, to jest właśnie ta rodzina. Co, o czym ja chciałem mówić? No, trudno sobie z nią poradzić będzie. Jest bardzo dużo pszczoły. Nie wiem, czy nie zrobię, nie podzielę na zasile odkłady i zostawię tam tak, jak będzie jakiś matecznik, zostawię ten jeden matecznik, przełożę do innego ula, do odkładowego może i niech się rozwiąże sprawa, bo, bo to jest walka z wiatrakami. Dwa korpusy pszczoły, w jednym jest miodnia, jest sześć ramek, bodajże już dotargały gryki i, i nawłoci. Muszę podzielić tą rodzinę. Dałem im półnadstawkę z suszem. Zobaczymy, może to trochę ich uspokoi. Może matka będzie miała gdzie wejść czerwieniem. Ja nie wiem, jakoś próbuję sobie radzić z tym. Jeśli to nie pomoże, to podzielę to i, i tyle. Bardzo ładnie to wygląda. Akurat nie stałem przy tym ulu, dostałem żądło pod z tyłu.
Niewdzięczna rodzina broni, ale i ma natargane. No i tak jak było widać, poplony są. Wczoraj trochę popadało, ale chyba nic to nie dało, bo susza jest okropna. Ładnie pracują. Przywiozłem im wodę. Może jutro zajrzę co tam, czy znowu nie pociągnęły mateczników. I zdecydujemy, co robić dalej z tą rodziną. To nic, do usłyszenia. Trzymałem się. To jest pokrzywa, którą pozyskuję do, do dodawania do ula z syropem. Jest świeża. Ścinam zawsze. Tutaj takie były wielkie chaszcze. Po prostu prowadzę je dla siebie. I tam kawałek jeszcze dalej też mam takie poletka, które potrzebna mi będzie ta pokrzywa, którą pozyskuję. I tyle. Co tu jeszcze można dodać? O, jakaś stara grusza. No to, to kolejne miejsce takie, któremu wycinano pokrzywy. Obok pasieki wszystko. Tak to wygląda. Wczoraj popadało, ale naprawdę to kropla w morzu. Sucho dalej jest. No idziemy dalej.